Cześć, witajcie. Miód, moi drodzy, jest produktem pszczelim, który składa się głównie z cukrów. Glukozy około 30-40% składu, natomiast fruktoza około do 40%. Natomiast miód zawiera także trochę innych cukrów, m.in. sacharozę, a także inne dwucukry. Zawiera witaminy, m.in. beta-karoteny, czyli prowitaminę A, nieco witamin z grupy B, m.in. pirydoksynę, ryboflawinę, tiaminę, witaminę PP, witaminę P, czyli rutynę, ale zawiera także mikro i makroelementy, m.in. trochę żelaza, miedzi, cynku, selenu. Z tego powodu miód uważany jest za żywność funkcjonalną. Natomiast za właściwości przeciwbakteryjne i bakteriobójcze miodu odpowiadają olejki eteryczne oraz terpeny i terpenoidy, które są zawarte w miodzie. Między innymi kamfen, pinen, bisabolol, linolen i inne niektóre terpeny. Natomiast również naturalne antybiotyki to tak zwana defensyna pierwsza i apicydyna zawarte w miodzie. Moi drodzy, miód może być spożywany przez wszystkie grupy ludności, za wyjątkiem wegan, natomiast wegetarianie nie powinni spożywać miodu spadziowego, dlatego że spadź jest wydzieliną mszyc i czerwców, które żerują na drzewach iglastych, czasami również na drzewach liściastych. I tak naprawdę miód spadziowy jest produktem typowo pochodzenia zwierzęcego. Miód nie powinien być spożywany także przez dzieci poniżej pierwszego roku życia, dlatego że zawiera przetrwalniki bakterii Clostridium botulinum i może powodować botulizm dziecięcy. Natomiast, co ciekawe, może być spożywany przez kobiety w ciąży i matki karmiące, dlatego że te przetrwalniki w przewodzie pokarmowym dorosłego człowieka się nie rozwijają. Natomiast, moi drodzy, miód wpływa korzystnie na wiele różnych narządów i organów. W wielu różnych doniesieniach potwierdzono korzystny wpływ miodu na układ sercowo-naczyniowy. Między innymi wykazano, że ze względu na zawartość choliny miód działa cholinergicznie, zwiększa syntezę acetylocholiny, ułatwia przepływ krwi przez naczynia wieńcowe, zwiększa ten przepływ, ale także obniża ciśnienie tętnicze krwi, co może być związane m.in. z zawartością olejków eterycznych, które działają rozkurczająco na naczynia krwionośne. I dawniej uważano, że miód jest takim świetnym pokarmem, dlatego że zawiera fruktozę, a fruktoza uważano, że jest lepszym odpowiednikiem glukozy, dlatego że przede wszystkim fruktoza ma mniejszy indeks glikemiczny, a poza tym wolniej się wchłania i nie wywiera takiego szkodliwego wpływu jak glukoza. Obecnie wiadomo, że fruktoza działa dużo gorzej niż glukoza.
Jest związkiem, który dostarcza grup karbonylowych, które reagują z grupami aminowymi białek i polipeptydów w tak zwanej reakcji Schiffa, tworząc AGE, czyli zaawansowane końcowe produkty glikacji białek, o których już mówiłem w filmie o procesie starzenia się organizmu. I te produkty glikacji białek niestety, ale sprzyjają rozwojowi miażdżycy, dlatego że osadzają się w naszych naczyniach krwionośnych, pobudzają układ odpornościowy, działają jako obce antygeny, pobudzają układ odpornościowy do ich niszczenia, czyli jak osiądą w naczyniach krwionośnych, to zwiększają ryzyko uszkodzenia śródbłonka naczyń krwionośnych, a to z kolei sprzyja rozwojowi miażdżycy. Między innymi nasilają procesy postępowanie retinopatii, nefropatii, neuropatii u osób z cukrzycą, ale także przyspieszają proces starzenia się organizmu, przyspieszają proces starzenia się różnych narządów, czyli zmniejszają ich funkcję, ponieważ osiadają w różnych narządach i generalnie fruktoza jest produktem bardziej szkodliwym niż glukoza. Ponadto fruktoza nie wchłania się całkowicie tak jak glukoza, wchłania się na zasadzie transportu ułatwionego między innymi za pomocą przekaźnika GLUT5, dlatego część fruktozy przechodzi dalej do jelita grubego. Tam ulega fermentacji, może być przyczyną biegunki, wzdęć, luźnych stolców, bólów brzucha. Ale trzeba też zwrócić uwagę właśnie na to, że miód zawiera w głównej części fruktozę. Czyli wiele takich doniesień wskazujących, że miód działa korzystnie na nasz układ sercowo-naczyniowy, oparte było na krótkich obserwacjach 2 do 6 miesięcy. 2 do 6 miesięcy. Natomiast długoletni, wieloletni wpływ miodu może już być bardziej niekorzystny ze względu właśnie na pojawianie się tych produktów glikacji białek. Dlatego, moi drodzy, zalecana dawka to jest łyżka do 2 łyżek dziennie i taka dawka nie powinna wywierać negatywnego, niekorzystnego wpływu na nasze zdrowie. Ale, moi drodzy, miód działa także przeczyszczająco, rozluźnia stolec. Często uczono nas, że słodycze działają zapierająco, natomiast błonnik przeczyszczająco. W przypadku miodu tak nie jest. Miód charakteryzuje się wysokim potencjałem osmotycznym. Jest silnie higroskopijny. Po spożyciu, po podaniu doustnym działa na zasadzie osmozy, ściąga wodę do jelita grubego i zmniejsza konsystencję stolca, czyli po prostu powoduje rozluźnienie jego konsystencji. Może powodować powstawanie biegunek, czyli jest dobrym środkiem na zaparcia. Natomiast czy miód rzeczywiście działa bakteriobójczo? Tak. Za te właściwości miodu odpowiada m.in. apicydyna i defensyna pierwsza oraz olejki eteryczne. Ale pamiętajmy, że ocena właściwości bakteriobójczych miodu opierała się przede wszystkim na metodach in vitro. Czyli miejscowo miód działa bakteriobójczo. Nie wiadomo dokładnie, czy po spożyciu, po podaniu doustnym on rzeczywiście działa jak naturalny antybiotyk. Wiadomo natomiast, że miejscowo tak, dlatego dawniej stosowano miód miejscowo do leczenia niegojących się owrzodzeń, oparzeń czy na przykład ran zainfekowanych przez bakterie.
Ale wiadomo także, że niektóre miody, na przykład miód z manuka, zawierają metyloglioksal. Metyloglioksal jest związkiem bakteriobójczym i to silnie bakteriobójczym. I na pewno miód manuka, jak kupowaliście może kiedyś, to on zawiera takie oznaczenie MGO 400, 450, 500, 550+, które świadczy o wysokiej zawartości metyloglioksalu. I metyloglioksal rzeczywiście działa bakteriobójczo, ale uwaga, ten związek jest toksyczny. Metyloglioksal powstaje w naszym organizmie, na przykład u ludzi na diecie bogato węglowodanowej i metyloglioksal organizm unieszkodliwia w ten sposób, że łączy go z glutationem, a następnie przy udziale enzymów, m.in. glioksalazy pierwszej i oksylazy, <clears throat> unieczynnia. Czyli metyloglioksal jest traktowany przez nasz organizm jako produkt uboczny, produkt szkodliwy, który co więcej powoduje powstawanie zaawansowanych produktów glikacji białek, działających, jak wcześniej już wspomniałem, w ten sposób, że przyspieszają procesy starzenia i uszkadzania różnych narządów wewnętrznych. Czyli miód manuka możemy spożywać w okresie przeziębienia i grypy w większej ilości, ale żeby to na przykład nie było na co dzień. Moi drodzy, miód działa bakteriobójczo również w inny sposób, to znaczy pomaga w leczeniu przeziębienia i grypy w ten sposób, że po spożyciu miodu te olejki eteryczne ułatwiają, rozrzedzają wydzielinę, czyli działają sekretolitycznie. Polega to na tym, że łatwiej nam się odkrztusza, spływa nam bardziej taka rzadka wydzielina z nosa, z zatok, przez co nam się udrożniają drogi oddechowe. Działają także te olejki eteryczne, m.in. kamfen, alfa-pinen, bisabolol, przeciwbólowo, dlatego znika na przykład ból gardła, czyli jak najbardziej miód może być stosowany w okresie przeziębienia i grypy. I nawet w tym celu jest wszystkim znany właśnie ze swoich takich właściwości do stosowania w okresie przeziębienia i grypy. I za te efekty miodu odpowiadają głównie olejki eteryczne. Ale miód, tak jak wspomniałem, zawiera dużo cukru. Jest na pewno lepszą alternatywą w stosunku do sacharozy, czy na przykład cukru trzcinowego. Ale pamiętajmy, że to jest jednak cukier i na pewno nadmierna ilość miodu jest szkodliwa. Nie powinniśmy przesadzać ze spożywaniem miodu, dlatego że w dużych dawkach ujawnia się niekorzystne działanie fruktozy. Natomiast w mniejszych dawkach korzystne działanie mikro, makroelementów oraz na przykład fenolokwasów, beta-karotenów czy innych przeciwutleniaczy zawartych w miodzie. Dobrze, moi drodzy, to tyle na ten temat, co miałem Wam do powiedzenia. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie. Pozdrawiam Was, cześć.